Patrz! Świnia się potrafi cieszyć w każdej sytuacji.
Jurek! Jurek! Jesteś Jurek? Jurek, słuchaj, strasznie się cieszę, że jesteś. Yy, Jureczku, strasznie się zdenerwowałam, rozumiesz, byłam na wywiadówce w szkole, dowiedziałam się, że Kuba bardzo źle się uczy. W ogóle wiedziałeś, że Kuba tak bardzo źle się uczy? Docierały do ciebie jakieś informacje w ogóle ze szkoły? W ogóle coś, jakieś w ogóle docierają informacje od czasu do czasu? Czy... Nie mam coś z twarzy wyczytać, czy jak? Byłam na wywiadówce w szkole, wiesz, i dowiedziałam się, że z naszą Kubą jest bardzo źle, że się źle uczy. Pani Kasia powiedziała, że bardzo, inni nauczyciele też narzekają. No i po prostu się strasznie zdenerwowałam, chciałam się dowiedzieć, czy ty w ogóle docierały do ciebie jakieś info, jakieś ze szkoły było, czy coś źle, jakieś, no, no nie wiem, coś w ogóle jest, coś dociera, cokolwiek, jakiś, w ogóle cokolwiek jest, co z kosmosu dociera do ciebie? Jakieś sygnały odbierasz w ogóle coś? Odbierasz? Byłam na wywiadówce w szkole, nie wiem, czy wspominałam. Mogłam nie wspomnieć, mogłam nie wspomnieć. Mogłam nie wspomnieć, tak mam, czasami nagle wchodzę, wiesz, i zupełnie nie wspominam. A także ewentualnie zapodam tutaj tekst, że byłam na wywiadówce. Chciałam wspomnieć, że byłam na wywiadówce w szkole w sprawie Kuby i dowiedziałam się, że się bardzo źle uczy. No, no nie wiem, Kuba, Kuba, masz, masz syna. Masz syna, chodzi po domu, żąda jedzenia, no. To się dziwiłeś, mówiłeś, a co ty tak dokarmiasz, nie dokarmiaj, bo to urośnie nagle, ni stąd się nie zmieści w chałupie. No tak mówiłeś, to, to dokarmiłam i wyrosło rzeczywiście. To jest twój syn, tak? I syn chodzi do szkoły. Szkoła. Szkoła, buda, ym, ym, edukacja, wiedza, nie doświadczyłeś. Inaczej, no ludzie, no szkoła, ym, budynek, elewacja, y, malowałeś elewację. Kładłeś tynk, kładłeś. No nie, dobra, tak też nie. I, no dobra, to ja, sku, ja poszłam tam do tego, gdzie, gdzie malowałeś, gdzie kładłeś tynk i się dowiedziałam, że z Kubą źle. Że Kuba źle, że źle. Dwuja będzie u, u, u. Tak dyrektor powiedział u, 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 dokładnie tak powiedział, będzie dwuja u, u, u.
No ja nie wiem, Jurku, jak jeszcze mam z tobą rozmawiać. Po prostu byłam na wywiad, wywiad, zobacz, wywiadówka. Widzisz, zobacz, wywiadówka. Byłam na wywiadówce. W sprawie Kuby strasznie się zdenerwowałam, rozumiesz, jestem bardzo zła. Ja jestem zdenerwowana, Kuba jest zdenerwowany i może ewentualnie ty byś się zdenerwował. Byłoby miło. Chciała teraz, żebyś poszedł do Kuby i po prostu porozmawiał z dzieckiem. Bardzo proszę iść do Kuby do pokoju. Tak nie może być, bardzo proszę. Ale raz, raz, raz. Już bardzo zginamy nóżki w kolankach. Bardzo proszę. Przebieramy nóżkami. Raz, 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 raz. Jeszcze bardziej. No po prostu y, musisz powiedzieć, bardzo proszę pójść coś przedsięwziąć, ale już. Ale już bez dyskusji. Nie może być tak, że ja wchodzę do domu, tu się nic nie przedsięwzięwie. Nie może być tak. Jedni przedsięwzięli, weźmie ją, weźmie. Sąsiedzi też weź, przedsięwzięli i wzięli. I, i bardzo proszę wyszło. Proszę pójść do Kuby do pokoju i proszę wziąć przedsięw. Ale już bardzo proszę wziąć przedsięw. Tak nie może być, żeby się nie brało nic, żeby nic nie brać. Trzeba brać, trzeba brać, Jurek. Nie może tak nie brać. Bardzo proszę wziąć przedsięw, wziąć kabel od żelazka i dokonać szeregu przedsięwzięć. Ty się stoisz tutaj? Nie no, Jurek, bardzo proszę iść porozmawiać z dzieckiem. Musisz przede wszystkim się przyznać, że jesteś jego ojcem. Nie, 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 no nie patrz na mnie tak błagalnie. Musisz powiedzieć, że jesteś jego tatusiem, prawda? Ono musi wiedzieć, że to nie obcy je bije. Musisz powiedzieć, nie, no musisz powiedzieć, nie patrz tak na mnie, no. Musisz powiedzieć, że jesteś jego ojcem. Ten, który ma tam wodopój przy telewizorze, to ojciec. Musisz. Musisz się przyznać, że ten, który ma tam paśnik i żeruje, to tatuś. A nie dziecko cały czas się że nałazi po chałupie. Z rogami. Także bardzo proszę, już idziemy coś. Nie może tak być. Nie, no ale czy to ja się kłócę? Nie, no tak na mnie spojrzałeś, jakby to znaczyło, e, nie kłóć się, nie kłóć się, kochanie moje, nie kłóć się. No przecież no absolutnie się nie kłócę. Oczywiście to jest moja wina, to ja źle wychowałam Kubę. Nie, no przecież ja wiadomo, ja, ja, ja. Się normalnie uparłam na dziecko, ja źle wychowałam, prawda? No gdzie ty byś źle wychował? Gdzie ty byś wychował w ogóle? Ja źle wychowałam, rozumiesz, to wszystko moja wina. Co najpierw postanowiłam, wiesz, zajść w ciążę. Przecież ja normalnie sam, samowolka, to była samowolka. Nie, no tutaj co, to takie coś trzeba karać. Ja bym to ukarała. Normalnie przyszłam do ciebie do pokoju, pamiętam, powiedziałam, cześć, chcę ciążę. Siedziałeś na kanapie, powiedziałeś, proszę bardzo, ja się nie wtrącam. Harowałam godzinę, ale ciąża była.
A potem nagle urodziłam, wiesz, ni stąd, ni zowąd, no tak, wiesz, mi się zagapili, prawda? Urodziłam i od razu, od razu powiedziałam, o, załatwię dziedziusia. Ja załatwię dziedziusia, będę źle wychowywać. O, źle, matka źle wychowa. Ściągnęłam sobie z netu fajne błędy wychowawcze i brałam po kolei te błędy wychowawcze, robiłam. No przecież normalnie się uparłam.